Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Ze Stolca Krytyka. Proszę Państwa, Polska ginie, jak zwykle zresztą. Jest tylko jeden człowiek, który może nas wyzwolić, który może być naszym Zbawicielem, który może spowodować, że zerwiemy te kajdany niewoli, że znowu staniemy się krajem europejskim, wspaniałym, otwartym, gościnnym, bogatym, mądrym. Proszę Państwa, ten człowiek ma na imię Rafael. Rafael. I właśnie dla tego pięknego, przepięknego mężczyzny chciałbym teraz zaśpiewać w hołdzie dla niego, specjalnie dla niego, piosenkę o tytule Rafael. Tak, proszę Państwa, Rafael dla Rafaela. Panie Rafaelu, to dla Pana ten Rafael. Ale tak dodam jeszcze po cichutku, że także dla Pana Krzysia z Benidormu, z którym spędziłem niezapomniane chwile. I też dla pani Ani i pani Małgosi z Warszawy. Zawsze po zaliczeniach chodziliśmy razem na kremówki. Proszę Państwa, Rafael, Rafael, Rafael dla Rafaela, Rafael, Rafael, Rafael Orkiestra tuż. Proszę bardzo, o już, zaraz będzie Rafael. Rafael jest, o już, o.
Ach, kto to słyszał, kto to widział, mieć na imię Rafael. Czy przy muzyce, czy przy winie ktoś ci dał imię to Rafael. Rafael, Rafael, jak to tak, jak to tak, czemu tak? No powiedz, Rafael, Rafael, nie zatańczysz, nie zagadasz, to nie szyk, nie Rafael, życie mija, trudna rana, a ty wciąż chodzisz zły. Rafael.
I razem, proszę Państwa, razem. Rafael. Jak to tak? Jak to tak? Czemu tak? No powiedz, Rafael.
Gdzieś na tym świecie jest dziewczyna, której nie śmieszy to. To twoje imię znaczy dla niej srebrną noc, złoty dzień, śniegu biel. Rafael, Rafael, jak to tak, jak to tak, czemu tak? No powiedz, Rafael, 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 Rafael.
Zmęczyłem się. Dobrze, koniec już, koniec. Proszę Państwa, do widzenia, do widzenia.